Witam. W poprzednim odcinku omówiłem budowę wózka do rozpoławiania ciągnika i wspomniałem o awarii objawiającej się wyciekiem oleju pomiędzy wałkami sprzęgłowymi a ich pokrywą. Po oczyszczeniu komory sprzęgłowej i wymontowaniu widełek zabrałem się za odkręcanie pokrywy wałków. Ten wewnętrzny wałek to wałek sprzęgłowy od zmiany biegów, a ten zewnętrzny to wałek sprzęgłowy od tak zwanego wałka przekaźnika mocy, czyli przez ten wałek silnik napędza maszyny podpinane z tyłu ciągnika. Najpierw odkręciłem małą, okrągłą pokrywę na dole i zdemontowałem pierścień zegera z wałka przekaźnika mocy. Teraz po odkręceniu śrub druga pokrywa w kształcie cyfry osiem powinna wyjść. Jednak u mnie nie było to możliwe, ponieważ ktoś rozklepał końcówkę dolnego wałka i całość blokowała się na widocznym łożysku. Używając mini szlifierki zeszlifowałem spęcznienie przed rowkiem pierścienia osadczego. Następnie przykleiłem na smar kulkę ze starego łożyska. Potem, używając okrągłej pokrywy, zacząłem wyciskać wałek z łożyska. Całość powtórzyłem przy użyciu większej kulki. Dopiero po tym udało mi się wyjąć pokrywę wałków sprzęgłowych. Przyczyną wycieku było uszkodzenie obudowy łożyska zewnętrznego wałka sprzęgłowego, co powodowało jego bicie i pompowanie oleju przez uszczelniacze wałka, pomimo ich dobrego stanu, szczególnie na wyższych obrotach, na przykład przy koszeniu kosiarką rotacyjną. Następnie odkręciłem górną pokrywę skrzyni biegów i wyjąłem trzy wodziki z widełkami biegów. Należy tu zwrócić uwagę, aby nie zgubić dwóch kulek i kołka blokującego pomiędzy wodzikami. To one są zabezpieczeniem przed wrzuceniem więcej niż jednego biegu na raz. Śruby obudowy łożyska uległy poluzowaniu, a jedna była do połowy wykręcona. Po ich wykręceniu przystąpiłem do demontażu wałków sprzęgłowych. Przed całkowitym wyjęciem wałków sprzęgłowych należy podczas ich wysuwania koniecznie zabezpieczyć wałeczki łożyska igiełkowego na wałku głównym skrzyni biegów za pomocą kawałka drutu miedzianego. Jeśli tego nie zrobimy, nastąpi ich wysypanie do wnętrza skrzyni biegów. Wałek wewnętrzny z łożyskiem wybijałem z obudowy skrzyni biegów za pomocą młotka i stalowego łomu, lekko pukając jego koło zębate.
Oto wyjęte wałki sprzęgłowe. Wewnętrzny wałek sprzęgłowy podparty jest z jednej strony na łożysku w kole zamachowym silnika, a z drugiej na łożysku w odlewie korpusu skrzyni biegów. Wewnątrz tego końca podparty jest na zabezpieczonych wcześniej wałeczkach wałek główny skrzyni biegów. Z wielowypustem wałka współpracuje tarcza sprzęgła pierwszego stopnia. Zaraz za nim mamy powierzchnię współpracującą z uszczelniaczem i wałeczkami łożysk igłowych wałka sprzęgłowego przekaźnika mocy. Wielowypust zewnętrznego wałka współpracuje z tarczą sprzęgła przekaźnika, czyli z tarczą drugiego stopnia. Wewnątrz tego końca osadzone są dwa łożyska igiełkowe wraz z pierścieniami oporowymi oraz uszczelniacz. Ta powierzchnia współpracuje z uszczelniaczem pokrywy wałków. Na końcu wałka znajduje się łożysko wraz z pokrywą, która to uległa uszkodzeniu. Jak widać, uległy urwaniu uszy pokrywy oraz został wyrwany wytoczony w pokrywie pierścień centrujący pokrywę w osi otworu korpusu skrzyni biegów. Wyrwany pierścień i uszy znajdowały się w oleju na dole skrzyni. W jaki sposób połamany pierścień przeszedł przez łożysko bez jego uszkodzenia, pozostaje dla mnie zagadką. Być może ktoś już kiedyś rozkręcał te elementy i przykręcił pokrywę w takim stanie. Nową pokrywę przykręciłem przy montażu na dłuższe śruby M osiem, kontrując je nakrętkami samohamownymi wraz z szerokimi podkładkami sprężystymi. Całość zmontowałem w odwrotnej kolejności jak przy demontażu. Przy okazji wymieniłem uszczelniacze wałka sprzęgłowego, pokrywy wałków, wałka pedałów i wałka przekaźnika na nowe silikonowe, które to z czasem nie twardnieją i zachowują swoją elastyczność w przeciwieństwie do gumowych. Pokrywę skręciłem, uszczelniając uszczelkę farbą emaliową. Jednak przed montażem wałków sprzęgłowych wykorzystałem je do wycentrowania tarcz sprzęgła w kole zamachowym. Ale sprzęgło, jego demontaż i wymiana tarcz to już temat na następny odcinek. Do zobaczenia w następnym filmie.